Trudno sobie wyobrazić trudniejszy obiekt do zalotów, do amorów niż czterdziestoparoletnia zakonnica. Cześć, witamy w kolejnym odcinku Kryminalnego Patrolu. No, są jeszcze wakacje. Mm, wakacje, no, różnie bywa. Wielu z nas, praktycznie chyba wszyscy, czekają na ten czas, bo może się wiele wydarzyć. E, możemy gdzieś wyjechać, możemy coś zobaczyć, jakieś inne kraje, coś ciekawego, no ale też taką ekscytacją jest na pewno poznanie nowych ludzi. Mm, to mogą być emocje, gdzieś tam podświadomie myślę, że wielu z nas szuka takiej osoby, którą moglibyśmy być zafascynowani. Mm, I w tej historii właśnie dokładnie tak jest. Ta historia rozpoczęła się w czasie wakacji, ale też kiedy poznajemy taką osobę, bywa, że jesteśmy rozczarowani i wtedy zadajemy sobie pytanie, gdzie ja miałem oczy, gdzie ja miałem oczy. Zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka.
Cześć, tu Maciek. Sponsorem dzisiejszego odcinka jest Pleso Therapy. To platforma świadcząca wysokiej jakości usługi psychoterapeutyczne. Misją Pleso Therapy jest dotrzeć z pomocą do każdego jak najbardziej efektywnie. Platforma umożliwia tysiącom użytkowników odnalezienie odpowiedniego specjalisty poprzez test oparty na unikatowym algorytmie. Znalezienie psychoterapeuty na platformie jest łatwe i szybkie. Potrzebujesz jedynie wypełnić test doboru, po którym personalizowany algorytm zasugeruje trzech specjalistów, jacy najbardziej odpowiadają Twoim potrzebom. Wszystkie sesje odbywają się za pośrednictwem bezpiecznej platformy, a Twoje dane osobowe nie są przechowywane. W przeciwieństwie do tradycyjnej terapii stacjonarnej, która przykuwa Cię do określonego miejsca, platforma oferuje nowy, innowacyjny i bezpieczny dostęp do terapii wszędzie i zawsze, zapewniając niezrównany komfort i elastyczność. Kliknij w link w opisie pod filmem lub użyj kodu Q R, aby otrzymać unikatową zniżkę. Z kodem patrol trzydzieści otrzymasz trzydzieści procent zniżki na sesję indywidualną albo sesję dla par na platformie Pleso.
Myślę, że wielu z nas marzy właśnie o takiej miłości, o poznaniu kogoś, kto też będzie wsparciem, taką nadzieją na przyszłość, na takie lepsze dni. Często tą taką barierą, żeby się naprawdę zakochać, jest to, że komuś wcześniej ślubowało się już miłość. No, szczególnie w tej historii, w tej sytuacji, gdzie tę miłość e, ślubowano w postaci niematerialnej, jaką jest Jezus Chrystus. Dom Pomocy Społecznej w Dobrzeniu Wielkim, to jest na Opolszczyźnie, no istnieje już prawie sto lat. Został założony w tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim roku.
I jak to Dom Pomocy Społecznej, on niesie pomoc ludziom, którzy no, są w takiej bardzo trudnej, żeby nie powiedzieć beznadziejnej sytuacji życiowej. To ludzie chorzy, przewlekle chorzy, czasami przykuci do łóżka przez wiele, wiele lat. No też ludzie, którymi się trzeba cały czas opiekować, dwadzieścia cztery godziny na dobę. Praca to jest też praca bardzo niewdzięczna. Ci ludzie często nie zdają sobie sprawy z tego, co się wokół nich dzieje. Pojawia się demencja. Czasami nawet atakują tych, którzy idą mu z pomocą. No, trzeba mieć na, pew- na pewno taką cierpliwość, trzeba mieć wyrozumiałość i taką, powiedziałbym, miłość w sobie. Taką na pewno mają i one tę pracę wykonują. Siostry zakonne zakonu Franciszkanek. One też tam pracują, one też prowadzą ten dom pomocy społecznej i, jak powiedziałem, rzeczywiście ciężko pracują. Piotr K. to czterdziestosześcioletni mężczyzna. On wyglądał i ubierał się tak, żeby robić pewnego rodzaju wrażenie. No, stylizował się na postacie mocne. Na przykład udawał, że jest policjantem, że jest żołnierzem, że odzyskuje długi, czyli jest tak zwanym windykatorem. Czasami przedstawiał się jako przedsiębiorca. No, różne to były figury i postacie. Rzeczywiście raz występował z taką gęstą, ciemną brodą. Ubierał się na przykład w moro, ubierał się w różnego rodzaju elementy sprawiające, sprawiające wrażenie, że właśnie jest takim zdecydowanym i silnym mężczyzną. No, miał sprawiać wrażenie na kobietach przede wszystkim i faktycznie to wrażenie sprawia. Jest lato dwa tysiące dziewiętnastego roku. Wtedy Piotr jest w pociągu, jedzie tym pociągiem do Świnoujścia. W przedziale jest kilka osób. Między innymi jest też Julia. Julia to zakonnica, jak to zakonnica, ubrana w habit. Te osoby pomiędzy sobą rozmawiają, rozmawia też Piotr, nawiązuje taki bliższy kontakt z zakonnicą, z Julią. Mówi do niej, że niedawno umarło mu dziecko. No, przypuszczalnie wzbudził jakieś takie uczucia w, w, w Julii. Jako zakonnica na pewno mu współczuła. W końcu dała mu swój numer telefonu, on dał jej i powiedziała, że jeżeli będzie chciał z kimś porozmawiać, to może do niej zadzwonić. Julia to z jednej strony zakonnica, ale z drugiej strony, no nie taka zwykła zakonnica, ponieważ była właśnie dyrektorką Domu Pomocy Społecznej w tym Dobrzeniu Wielkim, o którym wam wcześniej mówiłem. czterdziestojednoletnia kobieta z takim już doświadczeniem zakonnym, do tego dyrektorka no, dużej instytucji, która na co dzień przecież podejmowała różne decyzje, musiała być zdecydowana. To niełatwa e, praca, ale tutaj nawiązała właśnie jakiś taki kontakt z Piotrem. E, parę dni Piotr się nie odzywał, ale po paru dniach wysłał do Julii, do zakonnicy, dyrektorki, wysłał es em es a, że bierze ją w swoją opiekę. Na co ona zadzwoniła i powiedziała, żeby przyjechał do niej do domu, do, do Domu Pomocy Społecznej, tym właśnie Dobrzeniu Wielkim. Piotr nie zwlekał, pojechał do niej od razu. No, musiał zrobić na niej w tej sytuacji, chyba trzeba użyć takiego określenia, wręcz piekielne wrażenie, ponieważ doszło pomiędzy nimi do zbliżenia. Po tej wizycie Piotra no, minął jakiś czas i nagle praktycznie tak z dnia na dzień e, siostra Julia, dyrektorka Domu Pomocy Społecznej, po prostu gdzieś zniknęła. No, takie rzeczy, że ktoś odchodzi z zakonu, pewnie się zdarzają, ale tutaj jednocześnie ze zniknięciem Julii zniknęło też bardzo dużo pieniędzy, w sumie około czterystu trzydziestu tysięcy złotych. trzysta tysięcy pochodzące z konta Domu Pomocy Społecznej i sto trzydzieści tysięcy, które były na kontach pensjonariuszy, którzy w tym ośrodku byli. No, rzecz jasna, trzeba było siostry szukać. Mm, powiadomiono policję i policjanci zaczęli szukać byłej dyrektorki siostry Julii. Sprawą zajęli się policjanci z Opola. Nie mieli jakiegoś problemu z tym, żeby odnaleźć Julię. I wtedy ona powiedziała, że wszystkie pieniądze dała Piotrowi, temu właśnie mężczyźnie, którego poznała w przedziale w pociągu. Powiedziała, że tak naprawdę tych pieniędzy było więcej niż czterysta trzydzieści tysięcy złotych, dobrze ponad pół miliona złotych, ponieważ dała mu jeszcze swoje pieniądze. Mało tego, od swojej znajomej pożyczyła jeszcze kilkadziesiąt tysięcy i także dała Piotrowi. Także no było tego, jak powiedziałem, sporo, ponad pół miliona złotych. Wyglądało na to, że ta przecież nie nastolatka, czterdziestoparoletnia kobieta, zakonnica, dyrektorka, no po prostu zakochała się i to zakochała się w śmiertelnym mężczyźnie. On przypuszczalnie zwodził ją taką wizją tego, że będą razem żyli, że ona zrzuci habit, że w tym życiu będą razem szczęśliwi, ona będzie po prostu u jego boku, a te pieniądze, które od niej brał, po prostu potrzebował na to, żeby rozkręcić interes, żeby im się potem żyło jak najlepiej i żeby po prostu nie musieli się niczym martwić. Też wyglądało na to, że Piotr stosował różne też takie podstępne metody, bo ktoś do niej dzwonił, mówił, że Piotr jest w niebezpieczeństwie, że potrzebuje pieniędzy, no to ona znowu się mobilizowała i znowu te pieniądze przekazywała. Być może w którymś momencie się zorientowała, że to po prostu jest oszust, bo Piotr zniknął. Miała z nim jakiś taki kontakt, próbowała te pieniądze odzyskać, ale wtedy on się śmiał i powiedział, no przecież ty dałaś mi te pieniądze, więc jakby problem jest bardziej twój niż jego. I Julia faktycznie <laughs> miała problemy, jakby nie patrzeć, to przecież ona zdefraudowała te pieniądze. No i to była spora gotówka, więc dostała zarzut, grozi jej kara do dziesięciu lat więzienia. Policjanci też dosyć szybko zatrzymali Piotra. On pochodził z małej miejscowości, pochodzi z małej miejscowości niedaleko Wrocławia. Wyglądało na to, że Piotr to jest oszust, że przypuszczalnie Julia to nie pierwsza jego ofiara. Mechanizm wyglądał zwykle podobnie. On pojawiał się właśnie albo w jakimś takim mundurze, mundurze żołnierza, czasami miał brodę, taką gęstą, czarną brodę, albo też był krótko ostrzyżony. Mówił, że jest policjantem, żołnierzem, że jest windykatorem, że jest detektywem, że jest przedsiębiorcą. No i tak wciągał tę swoją ofiarę. Starał się dowiedzieć, jakie ma pieniądze, na ile może liczyć. No, kiedy już taką ofiarę omamił, no to wyciągał od niej pieniądze, które miała i po prostu znikał. E, Policjanci doszli do wniosku, że przecież taki człowiek no, musiał tych przestępstw popełnić dużo więcej, więc pokazali jego zdjęcie w mediach. Też napisali krótką notatkę, że poszukują potencjalne ofiary tego mężczyzny, że to jest oszust. I myślę, że to, co działo się później, przerosło również ich oczekiwania, ponieważ zgłosiła się prawie setka oszukanych osób. To w większości były kobiety. Kobiety, które dały się nabierać na to, że spędzą z nim resztę życia, że to mężczyzna ich życia, ale też były różne sytuacje. Wygląda na to, że on miał informację chociażby o pewnej pani, która prowadziła przedsiębiorstwo we Wrocławiu. Ona miała spore długi, jej firma miała spore długi. Przyszedł do niej, powiedział, że jest windykatorem i że realizuje tutaj zlecenie, że musi jej zabrać pieniądze, czy że musi spłacić, bo pracuje dla firmy, dla dłużnika. No i wtedy kobieta zaczęła mu rzeczywiście płacić, myśląc, że to jest prawdziwy windykator. On te pieniądze zabrał i któregoś dnia po prostu zniknął. Piotr oczywiście najczęściej był takim oszustem matrymonialnym. Podrywał kobiety, uwodził, przyzwyczajał. Pamiętacie, myśmy już zrobili dwa podobne niemal odcinki. Jeden z nich dotyczył hrabiego Myszkowskiego, tak naprawdę spawacza z Pruszkowa, drugi Jurka Rybaka, czyli tego Kalibabkę z Dziwnowa. No, podobny sposób działania, uwodzenie kobiet, no, do momentu, kiedy one przekazały praktycznie wszystkie swoje pieniądze i wtedy panowie znikali. Piotr K. był dokładnie, czy jest dokładnie takim samym człowiekiem. On przede wszystkim e, uwodził kobiety, ale też, jeżeli nadawała się okazja, oszukiwał i mężczyzn. Im proponował różnego rodzaju biznes, interesy. Czasami była to jakaś taka transakcja bardzo korzystna, na przykład ktoś poszukiwał dobrego samochodu albo samochodu specjalistycznego, no to wtedy on się oferował, brał zaliczkę, a kiedy już dostał pieniądze, to po prostu znikał. Nie korzystał z każdej sytuacji, z każdej okazji, byleby tylko zarobić. I wygląda na to, gdyby nie jego taka pazerność, że Julia miała tych pieniędzy sporo, a w zasadzie nie, nie ona miała, tylko Dom Pomocy Społecznej, to pewnie oszukiwałby dalej, bo w innych przypadkach te kwoty nie były aż tak duże. I tu mamy też pełną świadomość tego, że zwykle zgłaszają się tylko nieliczne osoby, czy jakaś część z tych osób, które są oszukane. Często ludzie się nie zgłaszają, bo i ta kwota była niewielka, ze wstydu, nie chcą, żeby się inni ludzie o tym dowiedzieli. Czasami, jeżeli jest oszukana jakaś starsza osoba, to nawet nie wie, że padła ofiarą takiego właśnie oszusta. Więc myślę, że ta setka ludzi, która się zgłosiła, która rozpoznała Piotra, to zaledwie część tych osób, które faktycznie oszukał. Piotr, Piotr K. miał też inne nazwiska, jak chociażby Robert Kuczera czy Jacek Kotowicz. No takimi nazwiskami też się przedstawiał. E, krążył przede wszystkim po województwie dolnośląskim, po województwie opolskim, ale też nie wygląda na to, że jeździł po całej Polsce, że te oszukane osoby mogą być w całej Polsce, podobnie jak i przy hrabim Myszkowskim, podobnie jak przy Tulipanie. No tak działają tego rodzaju oszuści, że oni mogą się po prostu pojawiać wszędzie. Ja myślę, że ta sprawa jest też wyjątkowa z takiego innego punktu widzenia, bardziej psychologicznego, bo Piotr K. to oczywiście oszust, ale też wybrał na swoją ofiarę kogoś, kto nie powinien się nabrać. No, trudno sobie wyobrazić trudniejszy obiekt do zalotów, do amorów niż czterdziestoparoletnia zakonnica, doświadczona, która no przecież w zakonie była już wiele lat, to po pierwsze, która ślubowała mm, miłość Bogu, do tego na co dzień była dyrektorką Domu Pomocy Społecznej. No, jako dyrektorka musiała podejmować naprawdę ważne decyzje, czasami stanowcze. Musiała również dyscyplinować ludzi. Dlaczego też ona dała się poddać i dała się zmanipulować? To jest zastanawiające, myślę, w tej historii. I to jest chyba przestroga, czy jakieś coś, co daje nam do myślenia, czy faktycznie każdy z nas w pewnej sytuacji, a chyba siostra wtedy potrzebowała kogoś takiego, być może kogoś bliskiego, być może przyjaciela, że znajdowała się w takiej sytuacji, ale czy każdy z nas ma taką chwilę, że może być rzeczywiście zmanipulowany przez takiego oszusta, że nie ma wśród nas ludzi, którzy są na to odporni? No, trudno powiedzieć. Wydaje się, że w pewnej sytuacji faktycznie moglibyśmy ulec. Kiedy policjanci podliczyli Piotra, ale znowu, no według mnie jest to tylko część tego wszystkiego, co zrobił, to okazało się, że oszukał, nakradł, zabrał tym osobom, które oszukał, jakieś dwa miliony dwieście tysięcy złotych. No, sporo. Ale też Piotr ma namiętność, on po prostu gra w kasynach. Tam przegrał około półtora miliona złotych, no więc nie zostało mu specjalnie dużo na życie.
Też Piotr jest takim typem człowieka, przestępcy, który raczej nigdy się nie poprawi. Jak już siedział w więzieniu, ktoś mu przemycił telefon komórkowy do tego więzienia. Namówił kolegę z celi, żeby zadzwonili do pewnej pani. On miał jakieś takie intymne zdjęcia tej pani. Ten kolega z celi, współwięzień, zadzwonił do niej i powiedział, że chce od niej pieniądze, bo inaczej opublikuje jej intymne zdjęcia. No nawet w takiej sytuacji nie mógł przestać, więc wygląda na to, że nawet jak wyjdzie, a odsiedział już pięć lat, przypuszczalnie wyjdzie za dobre sprawowanie, znowu ruszy w Polskę i znowu będzie oszukiwał. W sumie Piotr dostał czternaście lat więzienia. Razem z nim na ławie oskarżonych zasiadły jeszcze trzy inne osoby. To jest jego konkubina, to jest kolega, kumpel, który pożyczał mu y, numer rachunków bankowych, na które przelewał pieniądze. No i ten kolega z celi, z którym wspólnie dzwonili, szantażowali mm, pewną panią. Jak powiedziałem, takich oszustów możecie spotkać na swoim szlaku. Mówimy i robimy ten odcinek po to, żebyście po prostu uważali, że robienie dobrego wrażenia to jest podstawowa rzecz, na której bazują oszuści. Nie dajcie się po prostu nabrać. Jeszcze trwają wakacje. Wiem, że wakacje mają swój specyficzny klimat, ale trzeba mieć też czasami szeroko oczy i uszy otwarte. I tyle w dzisiejszym odcinku. Oczywiście trzymajcie się i do zobaczenia.
Kliknij w link w opisie pod filmem lub użyj kodu Q R, aby otrzymać unikatową zniżkę. Z kodem patrol trzydzieści otrzymasz trzydzieści procent zniżki na sesję indywidualną albo sesję dla par na platformie Pleso.